Siemano widzowie, widzowie, dzisiaj jest taki nietypowy odcineczek, bo widzowie, dzisiaj robimy opening jajka, widzowie. W tym jajku są figurki i zobaczymy, widzowie, dzisiaj, co trafimy. To jest jajko Kinder Joy, widzowie. Otwieramy, widzowie, więc i widzowie, jak chcecie więcej takich openingów, to dajcie łapkę do góry i widzowie jakiś komentarzyk, że na przykład chcecie, czy, czy coś, widzowie, takiego. To może nawet za niedługo robimy jakiś opening, może jakieś saszetki, może Brawl Stars, nie wiem, widzowie, zobaczymy, ale dzisiaj, widzowie, jest te jajka. To ja, widzowie, otwieram. Poczekajcie na chwilę, nie będziecie widzieć. Albo dobra, czekajcie, bo tak nie mogę zrobić, jak otwieram, to tak. O, widzicie? Takie spore. Tutaj, widzowie, taki tam coś do jedzenia, ale my dzisiaj tym się zajmiemy. Tutaj, widzowie, figureczka. Już, widzowie, to otwieram. Poczekajcie, tylko pójdę po... Czekajcie. Już to otwieram. O. Już, widzowie. Mamy. Otwieramy. A nie, widzowie, <laughs> przepraszam was, to jest to drugie. Przepraszam was, dobra, widzowie, już nieważne. Nie widzieliście tego, okej? <laughs> Nie widzieliście. Widzowie, otwieram, przepraszam was, bo spadła kamera. No i uwaga, widzowie, co to jest? Chodź, taki smoczek fajny. Patrzcie, to wam bardziej pokażę do kamery. Ej, fajno, widzowie. Patrzcie. Hmm? Fajny, widzowie, opening. Dajcie znać, co, co o tym myślicie. Widzowie, papa, widzowie. Dajcie znać, co o tym myślicie. Mi się wydaje, że fajny, że fajna figureczka.